Czy zdaje sobie pan sprawę z tego, ile osób odwiedziło punkt informacji turystycznej w szczytowym okresie działalności? Czyli tutaj mówimy o wakacjach.
Powiem w ten sposób, co prawda obszar turystyki, promocji to nie jest obszar, za który czuję się odpowiedzialny, natomiast no, widzę i dostrzegam słabości czy niedoskonałości funkcjonowania PIT-u, a wręcz mogę powiedzieć no, jego niefunkcjonowanie. I to jest poważny obszar, który bezwzględnie powinniśmy naprawić i powinniśmy doprowadzić do sprawnego funkcjonowania tego punktu. Poza tym, że obwieściliśmy jego istnienie, no to z funkcjonowaniem niestety docierają do mnie bardzo, bardzo krytyczne uwagi na temat no, funkcjonowania tego punktu.
A czy liczba tych petentów, o których mówiłem, jest według pana duża, czy jest niska?
Sądzę, że niska, zdecydowanie niska.
Co pan poradził przedsiębiorcy, którego pracownik neguje wartość oferowanych przedmiotów bądź usług? Tutaj posłużę się przykładem. Przedsiębiorca posiada, przypuśćmy, stragan z warzywami na targu. Przychodzi klient, chciałby kupić jabłka, tak? A pracownik przedsiębiorcy z kolei mówi, że te jabłka niesmaczne są i że nie poleca ich. Co by pan w takiej sytuacji poradził przedsiębiorcy?
Ale przedsiębiorcy?
Przedsiębiorcy, którego pracownik neguje wartość oferowanych usług bądź produktów.
<laughs> Myślę, że no to... Czy to jest jego pracownik?
Jego pracownik.
To zastanowiłby się, czy to jest dobry pracownik. No bo zakładam, że no pracownik, tak jak powiedziałem wcześniej, no powinien się identyfikować i z firmą, w której pracuje, i z towarem, który sprzedaje. Natomiast jeśli się nie identyfikuje, no to warto się zastanowić, czy to jest miejsce dla niego.
W takim razie zgadza się pan z taką opinią, że przedsiębiorca nie powinien trzymać takiego pracownika?
Rozumiem jakąś podchwytliwość w tym temacie, ale oczywiście tak. No, zaraz pan to odniesie do konkretnego przypadku, jak się domyślam. Natomiast bardzo proszę, rozmawiajmy.
A czytał pan artykuł o punkcie informacji turystycznej? I tytułowe szału tu nie ma?
<laughs> Czytałem, no, może nie bardzo dokładnie i teraz wszystkich wersów nie zapamiętam, ale czytałem.
I nie przeszkadza panu to, że pracownik PIT-u o naszym mieście wypowiada się, cytuję, szału to tu nie ma?
<laughs> Oczywiście, jeśli szału to tutaj nie ma, no to zakładam, że jest to pewna refleksja na temat dotychczas funkcjonującego punktu informacji i sposobu, w jakim funkcjonuje. No ale liczę, że takie stwierdzenie to jest dopiero zapowiedź szału, który tam zostanie wprowadzony. Tak bym to odebrał. I na co bym liczył?
Pracownik PIT-u neguje wartość turystyczną gminy Wyszków słowami szału to tu nie ma. Zdaniem burmistrza, czy jeżeli sam pracownik PIT-u neguje tą wartość oferty turystycznej naszej gminy, to zdaniem burmistrza potencjalny turysta miałby tutaj co robić?
No myślę, że to chyba jakieś, liczę na to, że to jakaś niefortunna wypowiedź, niefortunne stwierdzenie, które nie ma głębszego tutaj zakorzenienia w sposobie myślenia tej osoby, która udzieliła takiego komentarza. Natomiast jeśli informacje są przekazywane w ten sposób, no tak niefortunny, jak tutaj pan mi powiedział, no to rzeczywiście uważam, że to nie jest dobra promocja tego punktu. To nie jest dobra zapowiedź funkcjonowania tego punktu. Kiedyś wymyśliliśmy sobie ten punkt informacji turystycznej, jakieś tam chyba nawet wyróżnienie za to dostaliśmy, to jeszcze Adam Warpas wtedy, gdy nadzorował ten wydział. I tak się zaczęło. Natomiast no, ludzie z dużą tutaj taką nadzieją, że ten punkt będzie śmigał, a tutaj stanęło. Na początku tam dziewczyna, która tu funkcjonowała, były kolejne osoby, pamiętacie? Później zatrudniliśmy, wyłoniliśmy do konkursu dziewczynę, która raz poszła w ciążę, zaszła w ciążę, no jest na zwolnieniu, teraz jest Świtalska i dalej to stoi w miejscu. I dalej słyszę, nie ma tutaj pomysłu, jak to wszystko promować.